Sobotnią noc można spędzić nietypowo, bo w ramach akcji Noc Muzeów. Dla mieszkańców Raciborza przygotowano szereg atrakcji zarówno w samym muzeum, jak i po raz pierwszy w Urzędzie Miasta. W sobotę siedemnastego maja miasto Racibórz zaprasza do udziału w Nocy Muzeów.
Podczas tegorocznej Nocy Muzeów, która przypada na siedemnastego maja, będzie niepowtarzalna okazja, aby poznać historię, tajemnice murów Urzędu Miasta. Przypominamy, że to kiedyś była fabryka czekolady Franza Sobczyka, którego również będzie można spotkać podczas tegorocznej Nocy Muzeów. Nie tylko jego, bo tej jednej nocy ożywimy również nadburmistrza Bernerta. Poza tym przygotowaliśmy wiele atrakcji, tak więc już o siedemnastej zapraszamy do Urzędu Miasta. Przed, przed wejściem głównym będzie powitanie, później o siedemnastej trzydzieści wykład na temat, na temat historii fabryki czekolady, później godzin, godzinę później, czyli osiemnasta trzydzieści, prelekcja Adri-, Adriana Szczypińskiego na temat prezydentów polskiego Raciborza.
Będzie więc o tak zwanej Władzuni, a później uczestnicy będą mogli zwiedzić cały urząd, także prezydenckie gabinety i miejsca zwykle niedostępne dla petentów.
Będzie również stoisko Straży Miejskiej, a także masa eksponatów, kronik, albumów, w których będziemy może mogli poczytać na temat wydarzeń, które być może starsi mieszkańcy Raciborza pamiętają, mogą się nawet znaleźć na jakichś archiwalnych zdjęciach. Tych eksponatów przygotowaliśmy naprawdę wiele, tak więc siedemnastego maja zapraszamy do urzędu.
Organizatorzy przygotowali także atrakcje dla dzieci i smaczny poczęstunek.
Napić się aromatycznej kawy, czy też skosztować czekolady z fontanny czekolady. Dla dzieci mamy przygotowane gry, zabawy, tak więc nie braknie na pewno dobrego humoru.
A w późniejszych godzinach swoje drzwi otwiera Muzeum w Raciborzu. Tu od dwudziestej trzydzieści występy muzyczne, a o dwudziestej drugiej rozpocznie się nocne zwiedzanie z wykładem Adama Knury.